Witam Was, kochani, w pierwszym odcinku ze serii Kto zrobi, kto nie zrobi. Jakby ja im będę zadawał różne challenge na ileś like pod naszymi shortami, pod tym shortem głównie. I oni będą mówili: zrobię, nie zrobię. Proste. Tu jestem oczywiście prowadzący. Dobra. Pytanie do doświadczonego chemika Gangusa, czyli do tego czarnego.
Cześć.
Na ile like zrobisz fikołka w naszej pracowni?
Mogę zrobić, ale na tym shorcie, tak?
Na tym shorcie.
Na tym shorcie. No to może być nawet 5 lajków, no i tak zrobię i tak.
Dobra, na 5 lajków robi tu fikołka. Do niedoświadczonego chemika. Panie niedoświadczony chemiku, na ile like pokażesz swoją konsolę?
10 tysięcy.
Bardziej. Dobra, widzowie, mamy priorytet. Mamy główny cel nasz życiowy, wbić dychę pod tym shortem. Udostępniajcie mamie, babci, psu, kotu. Niech nawet wasza rybka się dowie, że ten film potrzebuje lajków.
Dokładnie. Musimy mieć lajki, wyświetlenia.
Szczur spod Biedronki też musi wiedzieć, naprawdę.
A na 1000 Na 1000 lajków zrobimy ogromny wybuch pasty słoniowej, więc lajkujcie, lajkujcie.
Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał.
Tak. Dobra, dzięki, nara.